Siemanko ludzie, z tej strony esu, witam was w Delver. Witam was w Delver, kolejnej indie gierce w zasadzie na moim kanale. Mm, zamiast producenta mamy poznane kto, mamy poznane, mamy wytłumaczone, kto tutaj muzykę komponował. Super, dzięki. I tutaj tak, słuchajcie, to jest gra indie, którą kupiłem na wyprzedaży letniej ze Steam za dosłownie grosze. Wcześniej widziałem ją, widziałem ją tylko u Bobra na kanale, ale to też tak pobieżnie, bo ja tak film oglądam. <clears throat> Na czym polega cała sprawa? Cała sprawa polega na tym, że jesteśmy w takim pikselowym świecie, który niezbyt jest kwadratowy i się cieszę z tego powodu, bo nie przypomina aż tak bardzo Minecrafta, ale troszkę może się kojarzyć z Minecraftem przez tą właśnie pikselozę. Ale jest to zwykły dungeon crawler. Eee, jest to zwykły dungeon crawler fantasy oczywiście, w którym musimy schodzić coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej. Jest chyba siedem poziomów e, dungeonów, które są generowane losowo. I ta właśnie losowość mnie przyciągnęła e, i zmusiła w zasadzie do kupienia tej gry, ponieważ za każdym razem te dungeony wyglądają zupełnie inaczej i tak dalej, i tak dalej. E, dzięki temu tak naprawdę ta gra nigdy nie jest taka sama. Podobny system był w Diablo jeden, jeśli ktoś grał, ponieważ większość kojarzy tylko Diablo dwa, a w jedynkę nigdy nie grało. W jedynce było to samo, w jedynce też były generowane lochy losowo i też całą grę się schodziło coraz niżej, coraz niżej, aż do samego Diablo. Tutaj zamiast Diablo będziemy mieli prawdopodobnie jakiegoś bossa i jakiś kryształ. I ten kryształ fabularnie mamy odzyskać. Dobra, lecimy. Tutaj camp to jest e, mój testowy save, na którym testowałem, czy wszystko działa, więc sobie palniemy na trzecim i start. No i macie tutaj kreację dungeonów. <clears throat> No i jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy. Naszego bohatera nie widać, widać tylko nożyk, który mamy. Możemy się poruszać w każdym kierunku, to nie jest taki dungeon crawler e, jak te stare, że można chodzić tylko tak, albo się o tak obracać, albo tak chodzić. E, I się cieszę z tego powodu. No i tyle. No to zwiedźmy na razie tutaj to, co mamy. Skakać w tej grze się chyba nie da, z tego co pamiętam. Możemy wchodzić w interakcję, mamy oczywiście ekwipunek, e, hełm, mamy leather armor i useless pants, nieużyteczne majtusie. Możemy też mieć e, chyba necklace, ring i pewnie rękawiczki. E, I co my tutaj dostaliśmy? Dostaliśmy złoty potek, dostaliśmy jabłko, pewnie do odnawiania życia osiem na osiem. Mamy minimapę. Tutaj mamy różdżkę, e, sześć charge'ów, czyli pewnie sześć strzałów, znając to z tych wszystkich systemów. No i mamy Iron Dagger, e, obrażenia od dwa do trzy, czyli zrezygnowali na szczęście z tych wszystkich dungeonowych, znaczy mm, Dungeons and Dragons, e, czyli na przykład dwa D pięć czy coś takiego. Dobra, grzybka się nie da zebrać. Tam mamy wejście już do dungeonu, ale ja chcę tutaj zobaczyć, czy tutaj na pewno nic nie ma. Mamy notatkę pod piątką, sprawdźmy. Eee, no tutaj, że, że wie, jakiś wielki, piękny artefakt jakiegoś starego maga jest ukryty w tym miejscu i on jest tak potężny, że w ogóle ja pierdolę.
Dobra. Okej, elementy niszczenia też są. Szacunek, ale chyba nic nie wypadło z tego. Mamy kolejną notatkę. To pewnie jest coś w stylu samouczku. E, wydaje mi się, że Bart e, grzebie w moich rzeczach. E, miałem książkę i on ją podłożył, zabrał i jakąś nową położył. E, I moje jedzenie też zostało zamienione. I teraz wszystko jest słodkie. Kuźwa. Koleś, ciesz się. Dobra, i mamy tutaj, zobaczcie, jakichś ludzi pikselowych. Ja sobie od razu te notatki położę. Mm, Tutaj mamy notatkę na temat walki. To ja walkę kojarzę. Yy, zawsze... O, czekajcie, a może jednak to przeczytam. Yy, tutaj, że możemy mocniej uderzyć. Yy, tutaj jest... Nie wiem. Tutaj, że możemy użyć paska na górze. Yy, yy, trzymaj mapę, żeby się nie zgubić. Używaj mapy i minimapy, żeby sprawdzać, gdzie jesteś i gdzie jest wyjście, ponieważ wyjście jest ważne. Dobra, mam nadzieję, że typa nie zabije, jak rozjebie tu skrzynkę. Oczywiście zobaczcie, postacie są w dwa D totalnie, ale się cały czas obracają, więc sprawiają wrażenie trzy D. Mamy murzyna tutaj na bałałajce. I pogadajmy. Tu mamy shop. Eee, przyjaciel magika. Świetne scrolle. Zobaczcie. Mamy scrolle różne. Eee, Resist Magic oczywiście, Resist Magic, lepszego zdrowia i e, burzy śnieżnej. Wszystko za dość ostre ceny. A my mamy Golda zero. Level jeden. Experience. Dobra, spoko. Pogadajmy z dziadkiem. E, wszyscy, którzy próbowali ukraść ten klejnot, poszli i oczywiście nie wrócili. Okej, okay, łysy, dobre, dzięki. <clears throat> Dobra, spoko. Ty. Też koleś sprzedaje, zobaczcie. Sprzedaje bow za pięćdziesiąt, arrow za dziesięć, dziesięć arrowów za dziesięć, czyli jeden za jeden. E, jakiś zajebisty e, swordzik, jakaś zbroja za sto dziewięćdziesiąt i skill in a jar. Nie wiem, co to skill in a jar, ale pewnie e, używa się tego, żeby skillować. Właśnie, a propos skillowania też można tu wbijać level i coś tam robić dziwnego. Aha, to jest ekwipunek, spoko. Dobra, no to lecimy, słuchajcie, lecimy. Nie wiem, czy z tego let's playa będę całego kręcił. Na zdrowie. Nie wiem, czy będę z tego let's playa kręcił, ponieważ nie wiem, czy mi się ta gra spodoba. Całkowicie na ślepo ją przejdę, ale strasznie mi się podoba pomysł tej gry. Takiego prostego, słuchajcie, dungeon crawlera, w którym czas chodzi coraz niżej, są coraz trudniejsze postacie z elementami R P G i tak dalej. Jesteśmy w pierwszym dungeonie, yo!
Co to jest? O, mamy kości, słuchajcie. Mamy grzyby, których nie można zebrać. Nie wiem, po co są kości. Mamy purple potion. Dobra, to coś wydropiło. Same purple. Takie purple to ja rozumiem. Hadzia. Dobra, chyba nic nie ma więcej tutaj. Okej, to był jakiś magazynek. Mamy czaszkę. Nie wiem, po co to zbieram, ale już widzę, że jest łuk na samym początku. Kuźwa. Przydałoby się kupić strzałę, ale nie mam kasy w ogóle, żeby u kolesia. No nie mam, niestety. Dobra, te skulsy sobie odłożymy. Nie wiem, po co one są, pewnie do kraftowania albo do jedzenia. Zupa ze skulsów. O, sobie odłożymy, te notatki też sobie odłożymy. To trzeba będzie pewnie zaraz wywalać. Nie wiem, jak się wywala, pewnie tak. No taki trochę Minecraft. Jeszcze sprawdźmy ten magazynek. Nie wiem, po co to zbieram, słuchajcie, ale może się to przydać. Może trzeba będzie przykupić jakiegoś boga czaszek. Dobra, spodnie nam wydropiły. Może już nie będą takie useless. Ciach, ciach. Dobra, nic nie ma. I co my tu mamy, słuchajcie? Mamy Fine Leather Pants dwa zero. Świetnie. A to pójdzie na sprzedaż. E, Skulsy, okej. To już mamy troszkę lepszą obronę. Zauważcie muzykę. Muzyka jest fajna, aczkolwiek nie wiem, czy pasują do dungeona. Wolałbym coś bardziej horrorowego. Zdecydowanie. No i zobaczymy, czy mamy tu jakichś wrogów już pierwszych. Się nie będę śpieszył, kurde. Chcę, wiecie, kuźwa, co za pająk. O kurwa mać! Jak się straszyłem. Przepraszam. O, tam jest jakiś murzyn z workiem. To jest mak. O ty kurwa. Zabiłem go. Dwa łuki wypadły, dobra, spoko, idzie ten murzyn. Quit iron! Come on. Dobra, zlurujemy go, słuchajcie. A, ty kuźwa. Ahaha, dobra, Iron Dra da Drager. Spoko, dobra. Naszego pierwszego murzyna zaliczyliśmy. Widzicie, niestety teza, że murzyni giną pierwsi, się tutaj nie sprawdza. Sorry. Oczywiście gra jest zrobiona trochę na dziecięco, wiecie, jest kolorowo i tak dalej, i tak dalej, ale zauważcie, że jest krew, że walczy się z ludźmi, a nie na przykład z grzybkami czy czymś takim, więc jednak jest dla dorosłych, czyli nie dla was, okej. I mamy, zobaczcie, zajebiste spodnie, plus jeden obrony. Mamy Iron Daggera, który jest taki sam. I mamy e, fajny łuk i dwa łuki takie troszkę kiepskie, słuchajcie. Już nam się robi ekwipunek trochę zniszczony, znaczy nie zniszczony, tylko zawalony totalnie sprzęciorem, więc pójdziemy sobie sprzedać. Nie wiem, czy da się biegać w tej grze, chyba się nie da. Skakać też się nie da, kucać też się nie da. Dobra, jesteśmy blisko przy wyjściu, to od razu sprzedamy i kupimy łuk, łuk, łuki kupimy, nie? Cannot live without the orb, the door is stuck. O kuźwa. To ja wywalam te kości, wyjebane na nie mam.
Tossing them. Nie wiem, czy je sprzedam, czy nie, ale lecimy, słuchajcie. Już mi się podoba, już jestem kuźwa nabuzowany tutaj. Napalony. Zobaczcie, życie nam trochę zostało zjechane. Tam jest jakiś zielony zombiak. Tu nikogo. Na szczęście się ru- wolno rusza. Tu mam jakąś pałę. Spierdalaj. O kurde! Mózg mu widać. Okej, i level up. Level up! Hu, hua, ha. <laughs> Skyrim. Hu, hua. Okej, agility. Celność, magia, defense. Eee... Defense pójdę. Dlatego, że tutaj jak się zginie, to się wszystko traci, ja nie chcę zginąć. Okej. I wypadła jakaś tutaj pała Andrzeja z tego. I jest ser. Kurde, super. Dobra, to jest czysto, nikogo nie ma i drzwi. Dobra, nikt mnie nie wyrucha w tyły. I co my tu mamy? Mamy, słuchajcie, ser, który można zjeść pewnie. Już nam się życie odnowiło, szacun. Broken. Złamana pałka, zajebista różdżka. E, skulsy wywalimy. Tą różdżki, różdżki sobie dam tutaj na piątki. To wszystko nas... O fucking shit! Koleś! Dobra, wypadł mu eliksir. Zobaczę, czy tutaj nikt nie idzie. Okej, dobra. I mamy purple. Zobaczcie, zobaczcie, że tutaj podpotki są takie, że one mają znaki zapytania, więc tak naprawdę nie wiadomo, co one robią i trzeba wypić, żeby dopiero to wiedzieć. Eee, spoko. To idzie na sprzedaż, to idzie na sprzedaż. Ten łuk będzie mi potrzebny. Potki na razie będziemy trzymać tu, żeby się nie napić ich. Okej, czyli jakiegoś orba trzeba znaleźć, żeby stąd się wydostać. Spoko. Easy, ziom. Ale faktycznie przydałby się łuk. Przydałoby się wydostać, naprawdę. Tu się robi już ciemno. Jeśli ktoś z was kojarzy taki bardzo stary klasyk, który się nazywa Ultima Underworld, to mi bardzo przypomina tą grę. Bardzo. Ta Ultimka. Znaczy to mi, to mi przypomina Ultimę tak naprawdę, bo Ultima była pierwsza. Stack. O Jezus! Gdzie moje wytrychy? A właśnie, czy, czy ta pałka nie będzie mocniejsza? dwa do trzech? jeden do trzech. Nie. Pałka jest słabsza. O! O, fuck, coś tu słyszałem. Jakieś takie hu? Ktoś mnie nazwał chujem? Get one gold. Okej. O, znalazłem... Na, o kurde! Ale słabo! Jakim cudem, chamie ty? Jakim cudem mi spadłeś na banie? Demet. Nie chcę zginąć. Ej, słabo.
Działa. Aha, bo jabłko działa tak, że przywraca życie. Dobra, to dzięki temu, że to jabłko miałem, to w ogóle przeżyłem. Czyli to była jakaś po prostu zapadnia. Czaję. Wszystko jasne. Chodź tu, kuźwa. Jak będę miał długiego miecza, to cię zniszczę. Aj, dotknąłeś mnie. Oni zatruwają, kurde, jakimś syfem. Dobra, może tak trzeba z nimi walczyć, wiecie? Tak jest trochę bezpieczniej, bo oni wtedy nas nie, nie trafiają w ogóle. O fuck, o fuck, będę miał jeden życia. Nie mogę być uderzony. O, spodnie z głowy wypadły, spoko. Ja bym naprawdę chciał już wrócić, wiecie? Bo ja się tutaj nie czuję za dobrze. Mam mało życia. O, jest ser, super. Eee, trzy. Yummy. Okej, idziemy dalej. Zajebiście ciemno tutaj. Co to jest, wejście na górę? O, glutki, dobra, glutki są. Wow, fucking shit. Motherfucker, trochę mi się to nie podoba. Ja nie przeskoczę. No właśnie. A gdybym... A gdybym rzucił coś, słuchajcie, a gdybym rzucił coś? A gdybym to rzucił, jeden do czterech. Zastanawiam się, jak to zrobić, kurde, żeby było fajnie. Jak to zrobić? Dużo spodni mam. Nie, nie będę ryzykował. Nie będę, bo wpadnę i będzie koniec. A jak z mapą jest? Zobaczcie, jest mapa, więc zajebiście. O, sorry. <clears throat> Mapa też jak w Diabolo. Kinda. Dobra. Tu mamy zejście na dół. Tutaj mamy jeszcze... Kurde, no. Mapy się nie wyłącza escape'em. O! O, fajnie, fajnie. Mamy w końcu jakiś ten leather armor. No ciekawe, ile dociągnę, <laughs> słuchajcie, tutaj tą jedną postacią. Mam nadzieję, że daleko. To są pułapki. Są magiczne kryształy. Skąd ja tego orba mam wziąć? Leather trzy, leather trzy, okej, też na sprzedaż. Hełmu jeszcze nie mam, wiecie? Hełm byłby przydatny. I zeszliśmy niżej. Ciekawe, czy woda zabija. O kuźwa mać. Zajebiście, może jest jakieś przejście? Nope. Okej. Ale jest ciemno zajebiście tutaj. O, może tu się da przejść. Nie, serio. <coughs> Nic tu nie ma, słuchajcie. O, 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 o. O, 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 o. Aha, bo to jest dalej przejście. No dobra. Jak się stąd wychodzi? A, sam wychodzisz. Dobra. Inteligentny skurwysyn. Intelligent motherfucker. Okej, no to tak. Tam nic nie mamy. Tu mamy przejście, gdzie, gdzie drzwi nam utknęły tak naprawdę. Nie da się ich otworzyć. To oznacza, że jedynym przejściem jest... Jedynym przejściem jest tam, gdzie jest pułapka akurat. Cholera jasna, wiecie, niedobrze z tym.
No dobra, dobrze idę? Dobrze. Sponio. No dobra, najwyżej stracę trochę życia, kurde. Mogłem ten ser zatrzymać i go zjeść w, w miejscu jak ten, jak z tą pułapką, ale dobra. Albo rzucić coś na to. Kości na przykład. Ej. Ej, ko- nie, coś innego rzucić. Fuck, jak to rzucić? Tylko co rzucić? Hmm. Dobra, łuk rzucę. I tak dostałem. Stak. Ej, no to nie wiem w takim razie co robić. Mamy dwa, dwa dorsy, które staknęły nam. O kurde, ale utknąłem w tym momencie. Ale utknąłem. No i teraz muszę jeszcze raz rzucać. <laughs> Okej. Jeszcze raz. Dobra, biegnę jolo. O, ale mi kuźwa zni- zniszczyło życie. Ciekawe, czy ono się normalnie powraca. Znaczy zwraca. No to nie wiem gdzie iść w takim razie. Dobra, to teraz już mnie gra zagięła. Totalnie. Nie wiem, jak pójdę tutaj, to tutaj nic nie ma. No, dokładnie. Na dole też nic nie ma. Tu mamy dwoje drzwi, które są całkowicie zastakowane. To też nie ma sensu. Orba też nie mam, więc nie wrócę. Kuźwa, wystraszyłem się tych kości. Chyba że jakiś jest guzik, nie? Może być jakiś guzik, który otwiera drzwi. Albo pochodnia. Bez kitu. Czy nie znam tej gry, nie? Nie wiadomo, co tutaj oni mogą wymyślić, ale... Dobra, mam nadzieję, że potwory się nie, nie respawnią tutaj. Nie wiem, orba nie mam, ale spróbujemy wyjść. Nie da się, kurde. Shit, ale normalnie wpadłem w tym momencie. Help? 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 Chleb? Dobra, będę szukał przejścia, no nie ma co tutaj, wiecie. Nie, jednak życie się nie regeneruje. Nie ma żarcia, nie ma kurde regeneracji, ależ bezczelnie. Te grzyby mógłbym kurde jaskiniowe zjeść. Mógłbym z nich zrobić napar. Dobra, schodzenie na dół nie ma sensu. Totalnie. Otwieranie tych drzwi też nie wygląda zbyt dobrze. Przydałby się jakiś short sword. Ile mam w ogóle golda? Jeden. <laughs> Spoko. Stack, no właśnie, kurde, zobaczcie. Mamy dwoje drzwi, które się staknęły totalnie i nie wiadomo, o co z nimi chodzi tak naprawdę. Czy jest tu jakaś dźwignia? Wiecie, w tych pikselach trudno zobaczyć. Tak sobie tłumaczę moje słabe skille w widzeniu. Okej. Nie wiem, będę macał wszystkie ściany po prostu i tyle.
Tu wygląda, jakby było tajne przejście. Na pewno tu jest tajne przejście. A tu się boję ryzykować, wiecie? Tu się niestety boję, kurde, zaryzykować. No bo skoczę i zginę w tym momencie, a drzwi i tak będą stuck. Fucking shit, ale wpadłem. Koniec normalnie. Koniec pomysłów. A może w górę, w dół, tu skoczę, zginę, albo po prostu kuźwa zginę, pójdę jeszcze raz tutaj. Ale nie chcę mi się jeszcze raz, kurde, robić, jak już tutaj mam bohatera. Już się z nim zżyłem, nawet go nazwałem. Fucking kuźwa. Wkurzyła mnie już ta gra. <laughs> Odinstaluję ją zaraz. A właśnie, gdyby drzwi rozwalić. Serio. Serio, taki brutal energy. O fuck! Jezus Maria, jak się wystraszyłem. Kuźwa, normalnie jak w Outlaście. Jezus Maria, umieram. Jak się wystraszyłem. Chryste. Fine, fine, excellent. Broken missile wand. Wand. Fine missile ice wand sześć charges. Fine missile wand. Nie, dobra, dam radę go tym zabić. Jaki penis, Boże. Dwójka jest ich. Słabo. Dawaj. No dawaj, dawaj, zluruję cię. O, level up! W środku walki, spoko. A dlaczego? Aha, magia, atak, życie, życie. Życie. O Boże, bomba! <laughs> Zginął? Zginął. Spoko. Kurde, trzeba było te drzwi po prostu rozpieprzyć. Słabe to jest. Znaczy spoko, nie? Ale spodziewałem się jakichś takich dungeon crawlowych rozwiązań, typu znajdź guzik, jakąś zagadkę. No ale dobra, mamy dużo życia. Na szczęście sobie je zwróciłem. Są gluta, gluty, gluty, gluty. Jabłko chyba jest. Poczekajmy, aż troszkę się go zlurujemy tutaj w dół. Nie strzelaj! O, dobra. Teraz tutaj rozpieprzymy sobie skrzyneczki. Apfel, Teufel. O, dobrze. Bardzo się cieszę, jak jedzenie tutaj znajdę. Kurde, bardziej się cieszę niż ze złota, szczerze mówiąc. No i teraz jak to wygląda? I teraz, moi drodzy, mamy tak. Mamy zbroję. Mamy daggery, mamy jeszcze jedną różdżkę. E, mamy łuk. Mamy jabłuszka. No, z różek to my mamy całkiem sporo w tym momencie, naprawdę. Więc, więc dobrze. Jedzenie nie potrzebujemy. Mamy blue potek. Cholera wie do czego, pewnie mana. A my idziemy dalej.
O kurde. O fucking shit, ale ty kutas jesteś. Penisie głupi. Boże święty. Wszędzie, wszędzie niebezpieczeństwo, ludzie. Wszędzie tu jest niebezpieczeństwo. Dobra, to jest chyba zejście na dół, ale ja nie chcę na dół, ja muszę iść na górę. Mam tego orba? Nie mam tego orba. Shit. Ale to była sieka. Ej, chyba sobie żartujecie. Naprawdę tego orba to trzeba znaleźć w sensie w tym? Bo jeśli trzeba całą grę przejść, żeby wrócić na górę do nich i pohandlować, to ja dziękuję. To mi się to w życiu nie uda. To w ogóle po co ten handel? Dobra, jeszcze sprawdzimy tamte drzwi, bo ja jeszcze na dół nie chcę schodzić. E, może w tamtych drzwiach będzie ten orb, ja wyjdę i to wszystko sprzedam, bo naprawdę nie chce mi się tego nosić. Ciemnica niezła. Ciemnica piwnica. Dobra, skaczemy. O, tak się... Nie mogę się cofnąć za bardzo, cholera. Ale chujowo walczę, słuchajcie, ale chujowo walczę. No ale dobra, zjem jeszcze jedno jabłko. Jeszcze nie wykształciłem tutaj mojej zajebistej sztuki walki. Okej, zombie, to z nim trzeba uważać, on strasznie niestety potrafi zatruć, jak dotknie. Dobra. Pękł? Pęknął mu odbyt. Choć był to prototyp. Ktoś tu jest? Co to jest? Da się to zniszczyć? Nie da się. Okej, dobra. I co my mamy? Mamy żarcie, mamy potki, mamy bardzo dużo łuków i mamy o wiele lepszą broń w tym momencie. Yy, potka nie chcemy, chcemy o tak to zrobić. I teraz użyć jedynki. No, mamy macę, kuźwa, żydowska maca. O, stary! Rozwaliłem cię totalnie. Over here. Kurde, jaka w ogóle miazga. Arrowsy, świetnie, arrowsy. Zamknij to. Zamknij te, jak, jak się zamyka te drzwi? Zamknij drzwi, kurde, intruzi. O, okej, spoko. Teraz jesteśmy bezpieczni. Ja sobie tutaj stanę, o, w ten sposób. Słuchajcie, mamy arrowsy, więc bardzo dobrze. Mm, to na pewno można już wywalić. I tak za to pewnie byśmy nie dostali nic. <laughs> Się okazuje, że z tysiąc pięćset golda. Eee, I na pewno musi, musimy zrobić tutaj taki myk. Musimy zrobić taki myk. To dajmy pod czwórkę. E, pięć osiem, dobra, spoko. pięć osiem i strzały. Nie, to się chyba robiło o tak. I teraz dwójka. I teraz możemy strzelać. No dobra, ale na razie chyba nie potrzebujemy. Chyba że ktoś będzie po drugiej stronie. Po drugiej stronie lustra.
Okej, tam jest jakiś nietopyr. Ciężka maczuga! Spodnie wypadły. Ten to był nietoperz w spodniach. Spoko, idziemy dalej. Eksplorujemy lochy. Broken Missile Wand. Kto? O kurde, ty się topisz, kumpel. Tak się właśnie pomaga bliźnim. Dobra, chyba go nie trafię. Czekamy tutaj. Walka w wodzie! Ojej. No room. Get y, missile wand. Okej, spoko, zaraz to wywalę. Coś tutaj stąd. Widzicie, jakie rymy? Yo. Zastanawiam się, co będzie dobre do wywalenia. Na pewno żarcia nie będę wywalał. Spodnie można wywalić, te najsłabsze. I możemy missile wanda wziąć. Dużo tych missile wandów. Zastanawiam się, czy ich nie zacząć używać, ale z tą pałą to ja się czuję tutaj jak król. Raczej z tym berłem. Coś tam jest? Zobaczcie, jaki w ogóle dungeon wielki, nie? Ym, trzy, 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 dwa, trzy. Spoko. Bardzo dużo różdżek. Zaraz je tutaj jakoś tak położymy wszystkie. No dobra, lecim. Lecim, lecim. Dobra, moi drodzy, skończymy tutaj. W tej bibliotece. Biblioteka zła. No room. Pewnie, że chcę, kuźwa, ten, ten potek. Wywalę, kurde, wszystko. Sprzedam matkę za to. Warn... Dobra. Dobra, nie wiem. Niech będzie. I tak nie potrzebuję tego łuku. Okej, dobra. Skończymy tutaj, bo to jest takie ładne minecraftowe miejsce. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Delver. E, I trzymajcie się. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie o kciukasie oraz o subskrybasie i o komentarzu e, na temat albo serii, albo gry, albo jakiejś rady czy coś. Dzięki z góry, na razie i cześć, hej!